Hej, hej, kochani, witajcie na kanale! A dziś, uwaga, mam dla Was superową niespodziankę z serii, słuchajcie, Rainbow Surprise. A jest to Fantasy Friends, czyli możemy tu trafić na wyjątkowe figurki. Ba, możemy tu trafić nawet na syreny! Jejku, ja strasznie czekam na syrenę, uwielbiam takie niespodzianki, więc trzymajcie kciuki, by udało mi się trafić dziś na syrenę i otwieramy! Dobra, ruszamy, bo ja się nie mogę doczekać. Otwieramy całe to opakowanko. Spójrzcie, ja tu mam w ogóle takie miejsce zaznaczone, tutaj taki paseczek, żeby zdjąć tą folię. Jak wiecie, no od tego zawsze trzeba zacząć, bo inaczej to nie otworzymy naszej niespodzianki. Oho, dobra, tadam! Mamy tą niespodziankę! Jaka śliczna, błyszcząca. W ogóle mi to trochę przypomina, wiecie co? Płyn do kąpieli. Naprawdę, tak mi się to kojarzy, taki wiecie, fajny, z bąbelkami i w ogóle. No to ja tak chyba standardowo spróbuję go odkręcić. O, miałam rację! Rety, spójrzcie! Oho, mamy tu instrukcję, jak wszystko otworzyć, czyli słuchajcie, tak, nie naciskamy, dobra. No to robimy tak, jak każą. Kochani, to słuchajcie, otwieramy naszą niespodziankę. Uwaga, naciśnijmy tu. Patrzcie! O, widzicie, jaki pyłek tu leci? O rany, super sprawa! Zobaczcie, ile mam go na ręce, wszystko się świeci i przy okazji się otwiera. Ale mega! O, ile się go unosi w powietrzu! Wow, widzicie to? Słuchajcie, jeszcze Wam pokażę. O rety, superowo. Pachnie? Nie, nie pachnie. Dobra, to uwaga. Otwieramy naszą niespodziankę. Tadam! Uuu, wielka jest ta niespodzianka. Rany, wszystko chyba jest tak totalnie tutaj w środku ukryte. Więc uwaga, otworzymy sobie i sprawdzimy, na co uda mi się tu trafić. Hops! Nie chcę tu, wiecie, tak czegoś przeciąć, więc pomału to otworzymy. O, a w środku następne niespodzianki! Jej! Ale piękne kolory! Rety, rety, rety. Ups! Dobra, zaczynam od najmniejszej. Co wy na to? Uwaga, otwieramy, słuchajcie, niespodzianeczkę. Co tu mamy? Upsa! Uuu, co to puste? Nie, jest! O! Korona? Nie, żartuję, to nie korona. Dobra, to jakieś szelki są, ale słodziutkie. Może szelki syreny. Rety, ja bym strasznie chciała syrenę. Dobra, druga niespodzianka też leci.
Uuu, zobaczcie, taki napój, ale razem z taką strzykawą jeszcze. Patrzcie, jakie fajne. Tadam! Dobra, następna niespodzianeczka. Uwaga, co my tu mamy? Uuu, chyba składniki na slajmika. Dobra, zaraz otworzę. I słuchajcie, ostatnia niespodzianka, ta największa. Jest to, uwaga, chwila prawdy. O, a co? Syrena! O, nie wierzę! Jaka piękna, tak jak chciałam. Słuchajcie, trafiłam na syrenkę. Pokażę Wam jeszcze, co tutaj było w tym ruloniku. Wow, instrukcja oczywiście. Mamy też saszetkę na slajmika. Zobaczcie, Rainbow Shimmer, Rainbow Sparkle, czyli nasze podstawowe składniki. Oczywiście łyżeczka do wymieszania. Jest także ulotka. Kogo my tu mamy? O, ale piękne figurki! Jest moja syrenka! Jest nawet książę, tu jakiś elf i przepiękny motyl. Ta seria, słuchajcie, naprawdę mega mi się podoba, jest cudowna. Na tej stronie, zobaczcie, mamy pokazane wszystkie figurki, na które można trafić. Jejku, są cudne! I słuchajcie, nie do wiary, patrzcie! Syrenka jest ultra rzadka, więc mam tutaj ultra rzadką figurkę, ale się cieszę mega! Dobra, to zaczynamy zabawę z naszą przepiękną syrenką. Nawet nie wiecie, jak ja się cieszę, że na nią trafiłam. Patrzcie, ona tu ma jeszcze takie piękne ozdoby. Jejku, jest cudowna. Ten ogon się tak prezentuje, a z tyłu, patrzcie, tu jeszcze jest tajemnicze serduszko, ale o nim za chwilę. Zabawę zaczynamy poprzez wyjęcie smoczka z buzi naszej syrenki. Dobra, musicie ogólnie uważać, bo w środku, słuchajcie, w naszej syrence jest proszek, właśnie, proszek do tworzenia slajmika. Teraz za pomocą strzykawki nabieramy wodę, tak na maksa i proszę bardzo, pomału, słuchajcie, pomału wypełniamy naszą laleczkę. Znaczy musimy nakarmić ją po prostu tą wodą. Oho, więc ładnie ją nakarmimy, tak żeby, słuchajcie, cała woda się dostała do środka. Ja tak nie chcę za mocno, żeby nie wyleciało to. Dobra. Oho. Jeszcze trochę zostało, słuchajcie, jestem tak przy połowie, powiedzmy. Dobra, jest. I teraz, słuchajcie, wyjmujemy naszą strzykawę. I będziemy musieli wstrząsać naszą lalą. Tylko najpierw, słuchajcie, jeszcze smoczek do buźki i ruszamy. Teraz, słuchajcie, potrząsamy tak dość mocno naszą syrenką, ale musimy ją, słuchajcie, trzymać pionowo, tak żeby powstał nam tutaj slajmik.
To kochani, słuchajcie, myślę, że wstrząsanie już możemy zakończyć. Ja tak wstrząsałam, słuchajcie, przez około minutę moją syrenką. Teraz musimy wreszcie wydostać stąd naszego slajmika. Przygotowałam sobie jakiś pojemnik, bo tutaj niestety w zestawie żadnego nie ma. Musicie przygotować własny. Wyjmujemy teraz smoczek z buźki laleczki. I łorany, słuchajcie, ona tak wymiotuje, patrzcie. Rety! O, ale jak wymiotuje, słuchajcie, slajmem. Powstaje nam tutaj taki fioletowy slajmik. Ja już widzę, że on jest nawet z różowym brokatem. Dobra, słuchajcie, nasza syrenka chyba już wszystko wypluła. Wydaje mi się, że nic więcej nie zostało. Spójrzcie, tak się prezentuje mój slajmik. Zostawiłam go, no myślę, że na więcej niż nawet 20 minut, więc zdecydowanie powinien być już udany. Tutaj miałam jeszcze dołączoną taką łyżeczkę, słuchajcie. O rany, patrzcie, jak fajnie wyszedł. Zobaczcie, prawdziwy slajmik, idealna konsystencja, jaki w ogóle piękny fioletowy. A teraz wiecie, co trzeba zrobić. Trzeba otworzyć następne saszetki. To bardzo proszę, otwieramy. I co ja tu mam? Zaraz się okaże, słuchajcie. <gasps> Wow, zobaczcie, kochani! Różowe takie konfetti, ale jakie cudne, takie jakby igiełki tu wpadły. O, wymieszam tak ładnie mojego slajma w tym. Ale jest piękny! Rany, ja lubię takie kolorki. Wygląda trochę jak nasza syrena ten slajmik. Patrzcie. Cudowny jest, naprawdę. I ostatnia rzecz, która mi została, to już jest kolejna saszetka. Tu myślę, że będzie jakieś, wiecie co, jakieś takie konfetti albo taki jeszcze jeden brokacik. O, co? Patrzcie na to! Mega! To naprawdę jak ogon mojej syreny to wygląda. O, więc tak się prezentuje ultra rzadki slajmik, na którego możecie właśnie trafić w tym zestawie. Wow! To zobaczcie, ja teraz wyjmę mojego, słuchajcie, slajmika, żeby Wam go tak lepiej jeszcze pokazać. Zobaczcie, jaki jest cudowny! Ja cię, ale śliczny! I teraz, moi mili, jest tu jeszcze jedna ważna rzecz, którą chcę Wam pokazać. Słuchajcie, ułożę tego slajmika tutaj. O, myślę, że tak, słuchajcie, będzie w miarę ok. Chcę go tak trochę rozłożyć, żeby, wiecie, zajął więcej miejsca. Dobra, teraz biorę moją syrenkę. Musicie mi wybaczyć, trochę mi się jeszcze kleją rączki. Uwaga, zdejmuję jej serduszko, słuchajcie, tutaj zobaczcie z tyłu. I spójrzcie na to, ona będzie mogła... Uwaga, trochę ją potrząsnę. Teraz nacisnę na brzuszek i słuchajcie, nasza laleczka będzie... Zobaczcie, co zrobi. Udekoruje nam jeszcze slajmika, widzicie? Przez ten otwór w kształcie serduszka leci taki piękny brokat. Może jeszcze mocniej potrząsnę. I hopsa!
Dobra, slajmik udekorowany. Powiem Wam, że jest naprawdę przepiękny. Zobaczcie, jak się rozciąga. Mi się bardzo podoba ten kolor i te ozdoby są naprawdę cudowne. Ale jak właśnie takiego slajmika już sobie przygotujecie, możecie użyć też, słuchajcie, saszetki, która tu jest dołączona w zestawie. Ja ją sobie tak otworzę, żeby mi tu nic nie uciekło i po prostu nasz gotowy slajmik, spójrzcie, o, wkładacie do środka, o, w ten sposób. I teraz zobaczcie, możecie go tu sobie przechowywać w tej saszetce, żeby Wam nigdzie nie zniknął. Oj, mi to jeszcze coś zostało na paluszkach, ale nie szkodzi. O, dobra, i chyba już mamy całość w środku. Zamykamy naszą saszetkę. I spójrzcie, tak wygląda slajmik. Kochani, w tym odcinku mieliście okazję zobaczyć ultra rzadką figurkę, na którą udało mi się trafić. Jest to przepiękna syrenka, na którą mega czekałam. Bardzo chciałam naprawdę właśnie ją tu znaleźć i to się udało, więc super. Jak Wam się również ta seria spodobała, zostawiajcie kciuki w górę, pamiętajcie o subskrypcji kanału i do zobaczenia. Pa, pa!